Razem z Zaksiołkiem stworzyliśmy dla Was wyjątkową historię. Na kartach komiksu nasz ulubiony koziołek opowiada o sukcesach i prezentuje najważniejsze trofea Grupy Azoty Zaksy Kędzierzyn-Koźle. Posłuchajcie mojego ulubionego fragmentu. Czyta dla Was Łukasz Kaczmarek.
No to lecimy. Lecz znowu ostre serwisy biją, już Olek Śliwka piłeczkę przyjął. Wystawa niby do Semeniuka, ale uderza Kaczmarek Łukasz. I w setach dla nas jeden do zera, a ja nagrywam wszystko kamerą. Właśnie set drugi się rozpoczyna i już prowadzi włoska drużyna. Bardzo waleczni są wszyscy Włosi, lecz my walczymy jak komandosi. Nasz dzielny siatkarz ścina z wyskoku, piłka odbita jednak od bloku. Spada z łoskotem na naszą stronę i punkt stracony, kurcze pieczone. Ale nasz kibic nacisnął klakson. Do boju Zaksa, do boju Zaksa. I teraz Zaksa Włochów przyciska, Kamil znów trafia w obszar boiska. Odpowiedź Włochów, mocna zagrywka, ale na miejscu nasz libero, odbiór wystawka, uderza Śliwka. I w setach dla nas już dwa zero. Zaksa problemy ma w trzecim secie. Jakby się nagle skurczył parkiecik. Włoski środkowy śle nam torpedę i kurczę, w setach jest już dwa jeden. Głos oczywiście strasznie mam zdarty, wszystko rozstrzygnie się w secie czwartym. To set zacięty i wyrównany. Włochom być może pomogą ściany. Właśnie przed nami piłka meczowa. Łukasz Kaczmarek będzie serwował. Wiemy, że w łapach ma wielką parę, mocno uderza Łukasz Kaczmarek. I wygrywamy ten wielki finał. Niech żyje Zaksa, nasza drużyna. Baw się z nami, kup komiks, poczytaj o mistrzowskiej grupie Azoty Zaksie Kędzierzyn-Koźle. Stwórz własną drużynę Zaksiaków. Wygraj unikatowe nagrody. Regulamin zabawy na w w w kropka zaksa kropka p l.